Witamy wszystkich serdecznie na pikniku. Zachęcamy do korzystania ze wszystkich atrakcji, tak jak tutaj Dorian powiedział, wszystko jest darmowe, oczywiście prócz żywienia. Rodziców zapraszamy na grilla, dzieci do wspólnej zabawy. No i zachęcamy gorąco do kibicowania przy oczywiście walkach w kickboxingu. Mamy tutaj panów z Polskiego Związku.
Dostrzegli to, do, dostrzegli to e, miejsce. E, ono jest otwarte dla wszystkich, niezależnie od e, tego, z kim się na co dzień przyjaźnimy, a z kim nie. To to jest miejsce, na którym sejneńszczanie powinni się spotykać.
Bardzo Wam za to dziękuję. Kibicujemy Wam od wielu lat, kibicujemy waszym zawodnikom, waszym wychowankom, waszym dzieciakom, które również reprezentują nasz powiat i myślę, że o to, o to w tym wszystkim chodzi. Także gratuluję i raz jeszcze deklaruję ze swojej strony, że będziemy Was zawsze wspierali, jeśli tylko będzie to w naszej mocy i jeśli będziecie tego potrzebowali.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
We're smiling on top of the world.
Podziękować za pomoc dla Starostwa Powiatowego w Sejnach, bo bez nich ta impreza nie miałaby tutaj miejsca. Chcielibyśmy wrócić kiedyś do naszego turnieju Baltic Cup, gdzie były już trzy edycje. Był to międzynarodowy turniej e, trzydniowy, także super impreza. A jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą imprezę, no to tak jak wspominałem wcześniej, starostwo bardzo e, nam pomogło, plus nasi partnerzy klubowi, którzy nas e, wspierają. Także bez nich byśmy nie mogli tutaj działać. Mamy nadzieję, że ta impreza wpisze się w grafik gdzieś tam letnich imprez, bo jak widać młodzieży jest bardzo dużo, przyjezdnych i naszych tutejszych. Także co mogę powiedzieć? No mam nadzieję, że się podoba i że będziemy kontynuować to.